Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobimy aktualizację prawie wszystkich kolonii mrówek, a więc zaczynamy. Kolonię, którą widzicie, mam od końcówki 2022 roku, gdzie była samotną królową, a teraz ma niezłą ilość robotnic. Widzicie teraz część gniazdową, gdzie w jednej połowie siedzi mnóstwo robotnic, które widocznie opiekują się larwami, jajkami, poczwarkami oraz królową, natomiast w drugiej części jest składowisko ziaren oraz toaleta? Jest to oczywiście Messor barbarus. Kolonia dostaje mączniki oraz ziarna. Dobra, więc przejdźmy do etapu czyszczenia areny. Ale przed tym powiedzcie, czy wolicie takie oświetlenie jak przed chwilą, czy takie, jakie jest teraz. Dobrze, a więc zatkałem wejście na arenę oraz ją wysprzątałem tyle, ile mogłem. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, co zostało w jednym z rogów. A jeżeli zastanawia was, dlaczego część gniazdowa jest pozbawiona trawy, to dlatego, że kiedyś jak to czyściłem, to po prostu zaczęło się to odrywać pod wpływem wody. Stwierdziłem, iż nie będzie żadnego wystroju, aby łatwiej mi się sprzątało oraz żeby to ładnie wyglądało, bo wystrój przetrwa z 2 tygodnie maksymalnie, a potem będzie znowu syf. Tutaj, w strefie nawadniania zatkałem watą tą dziurę do wlewania wody, ponieważ albo robotnice z zewnątrz uciekały i tam wchodziły, albo z gniazda przez gniazdo i strefę nawadniania od strony właśnie gniazdowej. No to czas otworzyć wejście, ale zaraz, zaraz, jedna robotnica pokonała fluon prawdopodobnie przez to, że był stary. Nakładałem go parę miesięcy temu, więc możliwe, że przestał działać do teraz. Fluon nałożony i żadna robotnica nie jest w stanie go przejść. Widać, że są bardzo, bardzo zestresowane, więc dałem im probówkę z wodą oraz ziarna maku, aby się trochę uspokoiły, co widocznie po trochu zadziałało. A tu piją wodę. Póki jesteśmy przy mesorach, to pokażę wam moją drugą kolonię, którą zakupiłem z tego co pamiętam chyba w marcu. Miała trudny początek, ale ma już 2 robotnice i pakiet jaj. Dostaję mączniki oraz ziarna maku, ale jeszcze nie widziałem, żeby je jadły. Zbliżenie na jajka i larwy.
Co się patrzysz, parwodenta?
Królowej Messor barbarus
Nie widziałeś?
Popatrzcie sobie chwilę jeszcze.
Przejdźmy do Lasius flavus, kolonię, którą widzicie prawdopodobnie wypuszczę, ponieważ chcę złapać nową flavus i zacząć od zera. Myślę nad ich wypuszczeniem, ale jeżeli macie inne pomysły, to dajcie znać w komentarzu, co z nimi zrobić oraz czy dać im jakąś szansę na mojej hodowli. Nie szło mi z nimi, bo je mało karmiłem, ponieważ chciałem się skupić na innych mrówkach jak formika z grupy Rufibarbis czy wcześniej wymienionych mesorach i innych, które zobaczycie w dalszej części filmu, oraz między innymi dlatego, że są dla mnie nudne, ale słyszałem, że przy większej ilości robotnic stają się o wiele, wiele ciekawsze. Teraz przejdźmy do hurtnicy pospolitej. Jeżeli rozpoznał ktoś, że tą królową złapałem rok temu na potrzeby odcinka, to będzie mi miło, że napiszesz to w komentarzu. Kolonia się rozwija bardzo fajnie, hurtnic 4, więc zredukuję ich ilość do jednej, a więc możliwe, że tą kolonię sprzedam po zimowaniu, jak i dwie inne, albo może będzie do wygrania w jakimś konkursie. Dostają miodek, mączniki i to wszystko. Niestety tego dnia, którego to nagrywam, był upał, więc chyba przez to tak bardzo zaparowały probówki, bo innego wytłumaczenia nie mam. Przejdźmy do kolejnej kolonii hurtnicy. Ta widać, że ma pełno poczwarek, ale dostała je, ponieważ je wykopałem. Oczywiście, że odradzam rozkopywania gniazd, aby poszukać poczwarki, ale tym razem kiedy pracowałem w ogrodzie, to odsłoniły mi się poczwarki pod murkiem, a przez pracę z nim związane poczwarki nie przeżyłyby, więc zabrałem je i podrzuciłem tej kolonii oraz jeszcze jednej, którą pokażę wam za chwilę. Przy zbliżeniu możemy zobaczyć, ile ich jest wraz z królową.
Całe szczęście, że chciało mi się nagrać ten odcinek, bo nie zauważyłbym do prawdopodobnie następnego dnia, że mrówki się przegryzły i zalało probówkę, albo przez upał. Dobra, a więc zrobię jak najszybciej nową probówkę i ją podłączam. Pełno mrówek biega w stresie po arenie, a skoro mowa o arenie, to kiedyś ona była ładnie wystrojona, ale mrówki zrobiły to, co widać, więc będą mieć pewnie tylko troszkę piasku w przyszłości i to tylko w jednym kolorze. Są zestresowane, bo podłączałem nową probówkę, do której powoli zaczęły wchodzić. Szkoda, że nie nagrałem, jak zrobiły piękny szlak do nowej probówki, przenosząc się wraz z królową. Dobra, no to przejdźmy do samotnej królowej formika z grupy Rufibarbis, którą złapałem w tegorocznej rójce. Widać, że ma poczwarki, a kiedy montuję filmik, już są wszystkie robotnice. Dawałem jej kropelki miodu, które chętnie spijała. Muszę ogarnąć jej większą probówkę i ją karmić, a jeżeli popadła lub popadnie w stagnację, co często bywa na początkach formika, włożę je od razu do lodówki, bo nie mam jak ich schładzać po trochu. A tutaj możecie zobaczyć, jak pięknie zajada się miodem. Póki jesteśmy przy formika z grupy Rufibarbis, to pokażę wam też je. Myślę, że dobrze wiecie, że ta kolonia była w formikarium, w którym się w miarę dobrze rozwijała. Niestety po zimowaniu zaczęły padać, więc przeniosłem je do probówki, a niedawno podpiąłem im arenę, bo zaczęły mi uciekać, jak je karmiłem. Niestety nie znam przyczyny, dlaczego zaczęły mi padać, ale jeżeli ktoś wpadł na pomysł, dlaczego tak się stało, śmiało może mi napisać w komentarzu, dlaczego tak się stało. Kolonia dostaje mączniki i miód. Na sam koniec zostawiłem Camponotus ligniperda, jak na razie zapowiada się, że będzie to moja ulubiona polska kolonia. Przyjechała do mnie z pakietem jaj, do którego złożyła parę jajec oraz widać, że zaczęły pojawiać się larwy. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu jajko, będzie mi miło, że zostałeś do końca, a więc do następnego filmu, cześć.